Wydawnictwo Insignis prezentuje World of Warcraft. Zbrodnie wojenne. Przekład Przemysław Bieliński. Czyta Andrzej Blumenfeld. Fragment pierwszy. Jaina spojrzała w dół. Bain i Tyrande już się pojawili. Każdy z nich siedział na krześle za swoim stołem, trwając w oczekiwaniu. Na ten widok Jaina była przygotowana. Zaskoczyło ją natomiast, że na przybycie Tarana Zu, Niebian i Garrosha czekają jeszcze dwie osoby. Rozpoznała Chromię, niezwykle potężną spiżową smoczycę, która wybrała sobie najmniej groźną z możliwych postaci. Nie znała jednak przystojnego, wysokiego elfa, z którym tamta rozmawiała. Oboje nosili brązowe tabardy swego zakonu i siedzieli przy małym stoliku na uboczu, na którym stał jakiś przedmiot przykryty tkaniną. I kiedy próbowała odgadnąć, co oznacza obecność dwóch spiżowych smoków w niewątpliwie oficjalnym charakterze, pojawił się Pandaren, odziany od stóp do głów w długie formalne szaty. Niósł włócznie ze sztandarem Shado-Pan. Zastukał trzykrotnie jej drzewcem w podłogę i tłum się uciszył. Szacunek dla prawa jest ważny dla ludu Pandarii. Prawo pozwala naprawiać krzywdy i przywracać równowagę. To historyczna okazja, gdyż po raz pierwszy w naszych długich dziejach udział w sądzie wezmą przybysze z zewnątrz. W dążeniu do naprawiania krzywd tradycyjnie ogłaszamy, kto staje przed sądem i kto szuka sprawiedliwości. To też z najwyższą powagą rozpoczynamy sąd nad Garroshem Hellscreamem, oskarżonym o krzywdy wyrządzone ludom Azeroth. Powstańcie, oddając należny szacunek czcigodnym niebianom, którzy wysłuchają z otwartymi sercami złożonych tu zeznań, jako i temu, który będzie dbał, by proces toczył się zgodnie z prawem, władcy Shado-Pan, Taranowi Zu. Wszyscy usłuchali i wstali ze swych miejsc. Chizi, Xuen, Niuzao i Yulon weszli na balkon. Każdy z nich zdawało się poruszać bez najmniejszego wysiłku. Ich wdzięk i piękno, nawet w ich nowych postaciach, jak zawsze sprawiły, że Jaina mimowolnie wstrzymała oddech. Spytała Aisę, co skłoniło niebian do zmiany zewnętrznej formy.
Pandarenka odparła, że był to gest szacunku wobec hordy i przymierza. Niebianie byli wyjątkowi nie tylko przez swój wygląd, ale też przez bijącą od nich energię. Taran Zu wydawał się bardziej przystępny jako śmiertelnik, ale i on wyglądał imponująco. Emanował władzą i spokojem. Wspiął się na podwyższenie dla Faszła, wziął mały bijak i uderzył trzykrotnie w gong. Zaczekał, aż ucichnie echo, a potem przemówił. Spocznijcie, proszę, rzekł. Jego wyraźny, cichy głos niósł się nawet w tak ogromnej sali. Zanim zjawi się oskarżony, pragnę zapowiedzieć wszystkim obecnym, że nie będę tolerował żadnego zakłócania przebiegu procesu. Każdy, kto złamie tę zasadę, pozostanie zamknięty pod strażą aż do zakończenia procesu. Nadto, zważywszy na niezwykłość sytuacji, zastosowana zostanie wyjątkowa metoda prezentacji materiału dowodowego. Skinął głową dwóm spiżowym smokom. Oba wstały i odsłoniły klepsydrę. Jaina zrozumiała, co będą robić, zanim jeszcze się odezwały. Ich głosy tłumaczące działanie wizji czasu rozpłynęły się, zagłuszone hukiem w jej uszach. Przez chwilę nie mogła złapać tchu. Przez chwilę znów tonęła, jak wtedy, gdy ból w mocno ściśniętej dłoni przywrócił ją do rzeczywistości. Udało jej się złapać oddech. Z cichym świstem zaczerpnęła powietrza. Huk umilkł, choć Jaina wciąż słyszała łomot swojego serca bijącego szybko jak u królika. Odwróciła się do Kaleca, który przyglądał jej się uważnie, z troską malującą się na pięknym obliczu. Zwilżyła językiem suche usta i bezgłośnie powiedziała: nic mi nie jest. Nie wyglądał na przekonanego, ale puścił jej rękę. Jaina wzięła kilka powolnych, głębokich wdechów i wydechów. Spiżowe smoki skończyły wyjaśnienia i cofnęły się na swoje miejsca. Taran Zu skinął głową strażom. Możecie wprowadzić więźnia. Te trzy zwykłe słowa wywarły piorunujący efekt. Wszyscy obecni nagle znieruchomieli, wpatrując się w drzwi prowadzące na zewnątrz, do niższych komnat. Garrosh Hellscream wszedł eskortowany przez szóstkę strażników. Dwóch z Hordy, Trolla i Taurena, dwóch z Przymierza, strażniczkę nocnych elfów i mściciela Draenei oraz dwóch największych, najpotężniej umięśnionych pandarenów, jakich Jaina kiedykolwiek widziała.
Nie miał na sobie charakterystycznej dlań zbroi ozdobionej kłami demona, którego zgładził sławny ojciec Garrosha, Grommash. Więzień ubrany był jedynie w tunikę i proste buty. Niewątpliwie tego stroju nie szyto na miarę. Opinał bowiem ciasno potężną pierś i ramiona. Na brązowej skórze Garrosha tatuaże przeplatały się z ciemnymi smugami przypominającymi pajęczyny. Pozostałość sza. Łańcuchy o ogniwach większych niż dłoń Jainy oplatały jego szyję, nadgarstki i kostki, co w połączeniu z uszkodzoną nogą sprawiało, że niezgrabnie powłóczył stopami. Twarz miał niewzruszoną. Nie garbił się tchórzliwie, ani dumnie nie prężył. Przez moment panowała całkowita cisza, przerywana jedynie brzękiem łańcuchów i odgłosem kroków. A potem wybuchł chaos. Fale widzów z przymierza i hordy pospołu, a nawet nominalnie neutralnych, poderwały się z miejsc. Niektórzy zbiegli na dół, na galerię, by wykrzykiwać obelgi i wygrażać pięściami. Choć pole tłumiące przeszkadzało Jainie, teraz była wdzięczna za jego obecność. Uświadomiła sobie, że nie chce, by Garrosha zabił rozwścieczony tłum. Chciała, żeby ork usłyszał oraz dzięki spiżowym smokom zobaczył wszystko, co zrobił. Zniszczenie, którego był przyczyną. Nienawiść, jaką przeciwko sobie wzbudził. Chciała, żeby miał świadomość, że cały Azeroth obrócił się przeciwko niemu. Poza tym, co zrozumiała z nagłym wstydem, skoro ona nie może go zabić, zaszczyt ten nie ma prawa przypaść jakiemuś anonimowemu członkowi rozwścieczonej tłuszczy. Pandareni zareagowali szybko. Większość strażników rozstawionych na widowni stanowili mnisi, a same ich ciała były groźną bronią. Protestujący zostali szybko obezwładnieni i wyprowadzeni z areny. Pilnujący Garrosha dobyli broni i otoczyli go kręgiem, zwracając beznamiętne twarze ku widzom. Poza nimi jedynymi osobami, które zdawały się nieporuszone tym zamieszaniem, był Taran Zu, czwórka niebian i sam Garrosh Hellscream. Brązowe, wytatuowane oblicze orka zdradzało tyle emocji, co kamienna maska. W głosie Tarana Zu zabrzmiało surowe ostrzeżenie. Zobaczyliście na własne oczy, co się stanie, jeśli przerwiecie tok procesu. Ci, którzy się tego dopuścili, pozostaną uwięzieni, póki nie zapadnie wyrok, a potem wypuszczeni. Każdy, kto zakłóci przebieg tego jakże poważnego wydarzenia, dołączy do nich.
Skinął głową, a strażnicy wokół Garrosha znów ustawili się w szyku eskortującym. Doprowadzili Garrosha przed podwyższenie mnicha, gdzie się zatrzymali. Dwaj zwaliści Pandareni stanęli za nim. Jaina wiedziała, że odtąd jedynym ruchem, jakiego się dopuszczą, o ile nie zostaną zmuszeni bronić więźnia, będzie powolne mruganie. Pozostała czwórka skłoniła się Taranowi Zu i wyszła. Mnich przez chwilę patrzył na orka. Garroshu Hellscreamie, zostałeś oskarżony o zbrodnie wojenne i zbrodnie przeciwko samej esencji istot rozumnych Azeroth, a także o zbrodnie przeciwko Azeroth. Jesteś także oskarżony o wszystkie czyny popełnione w twoim imieniu albo przez tych, z którymi się sprzymierzyłeś. Garrosh stał tylko, milczący i nieruchomy. Zarzuty są następujące, ciągnął Taran Zu. Ludobójstwo, morderstwo, przymusowe wysiedlenia, uprowadzenia. Sama lista przepotwornych zbrodni oddziaływała z taką mocą, że Jaina się spięła. Zerknęła na Vol'jina i pozostałych przywódców hordy. Słyszała, jak pod rządami Garrosha traktowane były trole i co ork próbował zrobić samemu Vol'jinowi. Niewolnictwo, porywanie dzieci, tortury, zabijanie więźniów, wymuszanie poczęcia. Anduin się skrzywił. Jaina mu się nie dziwiła. Pomyślała o Alekstrazie, o okrucieństwach popełnianych na samej dawczyni życia i całym rodzie czerwonych. Kalec siedział obok Jainy wyjątkowo nieruchomy. Odwróciła się, chcąc dodać mu otuchy, i zobaczyła, że patrzy na nią. Wiedział, co nastąpi. I objął ją ramieniem. Jaina zebrała się w sobie. Nieuzasadnione niszczenie miast, miasteczek i wsi, niepodyktowane żadną cywilną bądź wojenną koniecznością. Dolina Wiecznych Kwiatów. Theramore. Co odpowiesz na te zarzuty, Garroshu Hellscreamie? Garrosh nie odpowiedział. Przez jedną szaloną sekundę Jaina myślała, że może ta lista zbrodni poruszyła dawnego wodza hordy. Słyszała opowieść o tym, jak rozgniewał się na podwładnego, który w jego imieniu zabijał niewinnych. Wiedziała, że nawet jego wrogowie nie mogli zaprzeczyć, że Garrosh bez reszty był oddany swej rasie. No i kiedyś uważano go za honorowego.
Patrzyła na Garrosha, nie śmiejąc zamrugać oczami, czy choćby odetchnąć. Sama nie wiedziała, czy chce, żeby ork się załamał i błagał o przebaczenie, czy stał nieugięcie, żeby mogli go bezkarnie zabić. A wtedy Garrosh uśmiechnął się i zaczął wolno bić brawo, choć łańcuchy na nadgarstkach mu to utrudniały. Przedstawienie dopiero się zaczęło, odparł szyderczo. A ja już biję brawo na stojąco. Zapowiada się lepsza zabawa niż festyn lunom roku. Jego pogardliwy śmiech poniósł się po sali. Nie powiem, że jestem winny, bo z winą wiąże się wstyd. Nie będę też protestował, bo nie twierdzę, żem niewinny. Niech się zacznie komedia. Widzowie po raz drugi zerwali się na nogi, gotowi przełazić sobie po plecach, żeby tylko zacisnąć dłonie na gardle Garrosha Hellscreama. Jaina nie pamiętała, kiedy położyła ręce na poręczach krzesła i uniosła się z niego. Zorientowała się tylko, że Kalec i Wyrajan prawie siłą sadzają ją z powrotem. Nie wstawaj, ukochana, szepnął z naciskiem smok. Jaina zdała sobie sprawę, że zamierzała dodać własny krzyk oburzenia do ogólnej kakofonii. Na czoło wstąpił jej pot. Wysiłkiem woli zmusiła się, żeby usiąść i zacisnęła pięści. Tymczasem Taranzu stracił cierpliwość. Kilkakrotnie uderzył w gong i wykrzyknął po pandaryńsku kilka rozkazów. Kolejni członkowie hordy i przymierza zostali wywleczeni, by resztę procesu spędzić w zamknięciu, dumając nad własnym nieposłuszeństwem. Kiedy przywrócono względny spokój, mnich popatrzył na Garrosha. Ponieważ twoje słowa nie zmieniają pierwotnego zamiaru powziętego w tym procesie, będziemy się trzymać planu. Skinął głową wartownikom, którzy zaprowadzili Garrosha do pustego krzesła obok Baina, gdzie miał siedzieć podczas rozprawy. Mimo łańcuchów ork rozparł się wygodnie, wyzywający i pewny siebie. Jaina nienawidziła go nienawiścią tak jasną i palącą, że bomba many, którą zrzucił na Theramore, przypominała przy tym płomyk.